Mam nadzieję, że to, co będziemy robić, to będzie kontynuacją tego, co robiliśmy przez wiele lat, właściwie prawie bez mala 60, więc na pewno będziemy kształcić nauczycieli, na pewno będziemy dalej prowadzić badania, zarówno naukowe nad językiem, nad literaturą, ale też takie badania, które by przydały się na przykład teraz w szkołach, żeby polepszyć i nauczanie w szkołach, i wyniki później tego nauczania. No, bardzo zależy nam też na tym, żeby w szkole był dobry nauczyciel. Dobry nauczyciel języka polskiego, ale nie tylko. Żeby w szkole polskiej tutaj u nas na Litwie, żeby byli dobrzy nauczyciele różnych przedmiotów i inni nauczyciele też potrafili legitymować się dobrą, piękną polszczyzną. I też cieszymy się, że właśnie teraz na studia tutaj w Wilnie, na naszym uniwersytecie, w Akademii Edukacji, już możemy zaprosić studentów, to znaczy przyszłych studentów, zaprosić absolwentów na różne kierunki studiów. Więc tutaj w Wilnie już zostały ogłoszone studia polonistyczne, ale chętni studenci będą mogli wybrać dodatkowe, równoległe studia anglistykę lub lituanistykę. Nie muszą, ale jak chcą, to mogą. To wtedy będą mieli dwie specjalności. Ale oprócz tego jeszcze jest uruchomiona znowu po takiej przerwie, po takim okresie zagrożenia jest uruchomiona anglistyka z dodatkowym językiem, więc tutaj może być ten drugi język, to może być język polski. Będzie moduł języka polskiego jako jeden do wyboru. Lituanistyka też z modułem języka polskiego. No i oczywiście tutaj chciałabym zaakcentować i bardzo mocno się pocieszyć, że będzie znowu uruchomione nauczanie początkowe oraz nauczanie przedszkolne. To są dwa różne kierunki, to są dwie różne grupy, ale też z modułem studiów równoległych, na przykład języka polskiego. Oczywiście tam, jeżeli ktoś nie będzie chciał się uczyć tego języka polskiego, wybierze sobie inne studia równolegle, ale my bardzo serdecznie zachęcamy, ponieważ wiemy, że w szkołach polskich teraz brakuje nauczycieli początkowych, klas początkowych, brakuje w przedszkolach też specjalistów, wychowawców, którzy by pracowali w polskich przedszkolach, więc zachęcamy, żeby się dostać na te studia, przyjść na te studia albo pedagogika wczesnoszkolna, albo pedagogika przedszkolna i wybrać ten moduł dodatkowy języka polskiego. Myślę, że to byłoby <laughs> bardzo dobre dla całej naszej Wileńszczyzny, nie tylko dla tego konkretnego studenta, który by to sobie wybrał.